Naprzód lokomotywy!
No i już, Tomku, gotowe!
Uwielbiam czuć się tak czysto i lśniąco po porządnej kąpieli. Dobrze, Sandro, teraz ty.
Nie! Ja wcale nie chcę się kąpać! O.
Jak to, Sandro? Nie chcesz być czyściutka jak ja?
Nie! Ja lubię być brudna. Taki mam styl. Poza tym i tak zaraz znowu się wybrudzisz.
No to proponuję ci zakład. Jeśli będę czysty cały dzień, to ty zgodzisz się wykąpać.
Umowa stoi. Nie wiesz tylko, że masz ubłocone zlecenie, Tomku.
Świnki? O rety.
Na pewno się ubrudzisz.
Ja mam je zawieźć na farmę, nie chlapać się z nimi w błotku.
<laughs> Powodzenia!
Ha, jaki czysty, lśniący i przyjemny dzień. Dotarliśmy, świnki, a ja wciąż jestem czysty jak łza. Miłej zabawy! Wow! Świnki, ostrożnie! O rety!
Tomku, ale co ci się stało?
Wpadłem w błoto, a założyłem się z Sandrą, że się nie wybrudzę.
Tak, wygrałam!
To wykąp się jeszcze raz, zanim Sandra cię zobaczy.
Nie, muszę powiedzieć jej prawdę.
Szukasz zwyciężczyni zakładu? Jestem tutaj!
O? O!
Ha! Masz błotne wąsy.
O! Patrzcie, jaki czyściutki! O!
<laughs> Mogę się kąpać, pod warunkiem, że w takim stylu. Czas na mycie!
Nie dla Ultra Tomka!
W takim razie ruszajmy, Tomku, a raczej Ultra Tomku.
Bo gdybym pewnego dnia miał przyspieszenia moc, tu i tam pomagałbym, za dnia i w każdą noc! Wow! Ups! I gdybym tę supermoc miał choć przez jeden dzień, to pewnie bym się w parze krył, jak niewidzialny cień!
Nic nie widzę, Tomku. Choć wprawiałby cię w ruch twój bohaterski duch, to trudno jest być bohaterem tam, gdzie cię znają już.
Silny jak byk, szybki jak wiatr. Takie supermoce to prawdziwy czad!
Supermoce są ważne, lecz to, co najważniejsze, to kim się jest.
I gdyby ten cały świat skandował imię me!
Lecz wiedz, że nawet i bez tego tak samo lubię cię.